Jaki przepiękny ogród mamy! Wow, widzieliście to? Dzień dobry, panie Elienie! Ho, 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 ho. Ale ja się tutaj relaksuję, podlewając te kwiatuszki. To mi się podoba. O, i jest kolega. No, co za ekstra przygoda. Cześć, mój drogi! O, witam się z tobą. O, trele morele, jakich tu wiele. Pogadaliśmy, pogadaliśmy i mamy taki fajny samouczek. Patrzcie, tylko kwiatki nas zaprowadzą do ogródka. A jakże, a jakże, mój drogi szwagrze, podlewamy, podlewamy. Nie żałujemy tutaj wody i tyle mamy swobody. Jak miło, jak miło. Pięknie tutaj jest i nie ma już łez. No, co tym razem chcesz mi przekazać, mój kochany? Mamy kolejne zadanka i piękne ubranka. No, tralalalala, tralalalala. I co teraz? I co teraz? O, tutaj ktoś sobie gra, tralalalala, a ja tutaj zaznaczam swoją bazę. To mi się podoba i wracamy, wracamy do ciebie, bo jestem w niebie. O tak, ja chcę kolejne zadania. O, i nowe ubrania. Tak, moi drodzy, wracamy się, je, je, je. O, i mamy ekwipunek. Hmm, hmm. Jej, dzienna nagroda, cudna ta przygoda, taki zwój kolorowy i kasiurka, kasiurka, z podwórka, z podwórka, moi drodzy. No to tyle, powiedziałem o tyle. I co, hodujemy wróżkę? Wow, widzieliście to, jaka ty jesteś piękna, to mi się podoba, moja droga. Ho, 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 wracamy się, je, je, je. Co tym razem masz dla nas, koleżko? Jakie zadanko? Ho, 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 wow, level drugi, tak gadają papugi. No, hmm, mam pełny plecak, naprawdę? No to muszę się pozbyć tych kwiatuszków tutaj i przerobić je na kasiurę. Kasiura to nie bzdura, powiedziała kura. I jeszcze mam taki zwój cudowny. Będę mieć już teraz dwie wróżki. Czyż to nie? Ekstra jest i nie ma już łez? No pewnie. O, mój drogi! Gadamy, gadamy, gadamy. Gadu, gadu, gadu do obiadu. I kolejne zadanka. No dobrze, idziemy sobie teraz do sklepiku. O, jak fajnie, tutaj przygód jest bez liku i przedmiotów do kupienia, a nie do nic nie robienia. Kupujemy nowy plecak. O, to tutaj jest już bardzo drogie. No to co? Kupujemy? No pewnie. Wow, większa pojemność. Patrzcie tylko, co tu mamy za konewki i kolejne plecaki. O, wybór jest wszelaki. Mam nową konewkę. Czyż to nie cudowne? No pewnie. O, a słoik? Hmm, dobra, oglądamy, oglądamy. Co my tutaj fajnego mamy? Kolejne konewki i jakieś pistolety na wodę i różne plecaki. O, Wybór jest nie byle jaki. Super, no. Tylko na razie na nic mnie nie stać. Jaka szkoda, jaka szkoda. Ale i tak cudna ta przygoda, naprawdę tego wiele. Tylko spójrzcie, kochani. O, naprawdę ogromny wybór, tylko ja jestem taka biedna. Póki co, póki co, nic sobie za bardzo nie mogę wybrać. O nie, o nie, wszystko takie strasznie drogie, moi drodzy. Hmm, a to co, jakaś butla z wodą? Dobra, opuszczamy sklepik. O, tralalala, super ta przygoda dla naszego kota. Cześć, koleżko, co masz dla mnie tutaj? O, dużo fajnych rzeczy, pozaliczanych. I coś nowego zaraz otrzymamy. Mam nadzieję, mam nadzieję. No i co? O, nagroda, kasiurka z podwórka i jakieś tam dziwne, nie wiem, kwiatki czy coś. I mamy, kochani, dzienne zadania i tygodniowe. <laughs> Ho, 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 będą zawracać mi tutaj głowę. No, brawo, bravissimo, BlueJane, no to realizujemy bez żadnej ściemy. Cześć, koleżanko, ho, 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 masz przepiękne ubranko i też ma dla nas zadania do wykonania, rzecz jasna, rzecz jasna. No to co, moi drodzy, podlewamy, podlewamy kwiatuszki. Cudownie tutaj jest, naprawdę relaksująco. O, tak, praca w ogrodzie jest niesamowicie ekstra. <laughs> O, no właśnie, no właśnie. No, moja BlueJane, zbierasz, zbierasz te kwiatuszki. O, zrobimy z nich bukiet jakiś przepiękny. I tutaj też mamy inne troszkę kwiatki. Kwiatki, bratki i stokrotki dla Marysi, dla Dorotki. Tak mi się tu strasznie podoba, kochani. Jak fajnie, jak fajnie. I jeszcze tutaj, i jeszcze tutaj. O, jest koleżanka, która również się tu bawi. Świetnie, no. Brawo, bravissimo, moja ukochana BlueJane. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Pozbieramy, pozbieramy. Troszkę wolno to idzie to zbieranie kwiatków. O, nie ma co, nie ma co. Ale i tak jest fajowo. No, idziemy do ciebie, koleżko. I cóż my tutaj będziemy mieć za chwilę? Kolejny levelas, czwarty, bo BlueJane nas jest uparty. No właśnie, no właśnie, pogadaliśmy. <laughs> Ho, ho. I zaś mamy nowe zadanka. O, konwertujemy, konwertujemy nasze kwiatuszki na kasiurkę. No pewnie, no pewnie. O, jak tutaj jest ślicznie, naprawdę, nasza ukochana BlueJane. Praca w ogrodzie jest niesamowita. Świeże powietrze i w ogóle. Ha, ha, ha. No, cześć moja droga. Zrobiłam parę zadanek i mam level piąty. Jak fajnie, jak fajnie. Masz jeszcze tutaj coś dla mnie? Chyba tak, chyba tak. Zaraz wam pokażę jak. O, i co? Wychodzimy sobie do góry, powiedziały kury. I mamy nową koleżankę.
Angelino, moja droga. Ha, ha, ha. No to co? Jeszcze, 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 jeszcze chcę nowe zadanka mieć tutaj. No właśnie, no właśnie. I zaś podlewamy, podlewamy ogródek. Przepiękny, cudowny. Ho, ho, ho. Jej, jak tutaj jest spokojnie. O, i mamy do zaznaczenia fajne nagrody, mnóstwo kasiurki. O tak, o tak. No, super, moi kochani. I co teraz? I co teraz? Idziemy sobie do sklepiku, rzecz jasna. O, zobaczymy, co możemy sobie kupić. O, kupiliśmy sobie taką fajną konewkę w kształcie słonia. Jej, no, podlewajcie, moje kochane wróżki. Ho, ho. O, cześć, Cody. Cóż my tutaj mamy ponownie? Cały czas się z nami wita i o zdrowie nas pyta. No, szybko, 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 świetnie, złota rybko. I wracamy się do sklepiku. O, chyba muszę kupić jakiś słoik na kolejne wróżki. O tak, moi drodzy, zakupię sobie dwa słoiki. No, jej, będę mogła sobie kolejne wróżki tutaj, kochani, hodować? <laughs> Ho, ho, w słoikach? Serio? O, patrzcie tylko, mam teraz trzy, je, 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 co tu dzieje się, moje ukochane wróżki. O, moje kochane wróżki są do poduszki. O tak, <laughs> hehe. Szybko, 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 BlueJane, szybko, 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 szybko podlewamy i kwiatki tutaj zbieramy. No właśnie, idzie mi coraz lepiej, idzie mi coraz szybciej i są takie fajne bonusiory. Cześć, moja droga, trochę tych zadań sobie porobiłam, taka sprytna tutaj byłam i wracamy się do Codiego. Cześć, mój drogi, ha, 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 jak fajnie, level siódmy. Czyż to nie cudowne? No pewnie, cały czas robimy tutaj zadania dla tych postaci. O, i karmimy wróżkę takim misiem, <laughs> żelkowym. No, smakowity był o smaku jabłuszkowym. O, cześć Cody ponownie. Dobra, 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 jest zupa z bobra, a ja chcę kolejne zadanka. No, i wracamy się do ogródka. Juhu, juhu, jak fajnie, jak fajnie. Tylko spójrzcie, co zaraz zrobię. Wow, widzieliście to? Rewelacja, rewelacja. O, takie bonusy to ja lubię. <laughs> No dobrze, i co, wracamy się do naszego poletka. Jeszcze zaznaczamy. Patrzcie tylko, kule wodne. O, jak ekstra, zaraz użyję. Juhu, widzieliście to? Wow, hurtowo zbieram kwiatki, bratki i stokrotki. O tak, o tak. I jeszcze tutaj może. Wow! Jej, rewelacja, rewelacja! O tak, najlepszy bonus na świecie. Lepszego tutaj nie znajdziecie. O, i U F O mamy, bo się nie poddamy. Cześć, Elienie, mój drogi. O, witamy się z nim. Ram, pam, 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 pam. Gadamy, gadamy. <laughs> Ha, ha, ha. O, bo dużo czasu tutaj mamy. I teraz kwiatki zaraz wrzucimy tutaj do tego dziwnego portalu.
O, czarna dziura to chyba była, ale się zmyła. I dostajemy więcej kasiury za kwiatki dzięki temu właśnie Elienowi. O, jak fajnie, widzieliście to? Jeszcze tutaj użyję naszej kuli, Drakuli, ha, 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 wodnej. No i co tam mamy, kochani? Tak, ja sobie parę tych zadanek już tutaj zrobiłam i teraz, moi drodzy, tygodniowe rozpoczniemy. No właśnie, super! Jej, jak ja uwielbiam zadanka, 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 kiedy mamy ładne ubranka, haha! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!